Panie pośle, jutro w dniu jutrzejszym ostatnie pokolenie rozpocznie zapowiadaną okupację Sejmu. Jak pan uważa, jak powinny zareagować władze Sejmu, czy też Straż Marszałkowska?
Uważam, po tej ostatniej akcji, gdzie dziewczyna się rozbierała przed obrazem, uważam, że tylko ładne dziewczyny powinny się rozbierać przed Sejmem, że mam nadzieję, że nie przyprowadzą takiej Marty Lempart, żeby się rozbierała pod Sejmem, bo wtedy rzeczywiście może być to łamanie naszych praw. Tutaj stoi Mariusz Gosek, może tego nie wytrzymać, tego widoku, ale jeśli ładne będą się rozbierać pod Sejmem, to nie ma problemu, no to mogą okupować.
Rozumiem, wtedy pan nie ma nic przeciwko.
Broń Boże, no jako normalny człowiek nie mam wtedy nic przeciwko. Niestety ci ludzie nie są zbyt normalni i sądzę, że no, marszałek Szymon Hołownia raczej nie będzie reagować, bo ich wielu nie jest. No. Liczę też, że to są ostatnie osoby, jak wskazuje ich nazwa, ostatnie pokolenie. Liczę, że rzeczywiście to jest ostatnie pokolenie takich baranów i więcej tego typu młodzi ludzie nie będą łykać takiej propagandy.
Podobno 180 osób, oni cały czas reklamują zapisy na okupację Sejmu. Na razie zebrali 180 osób, a mówią, że chcą 200.
No to 200 osób to jak chcą Sejm okupować? To z której strony? <laughs> Nie wiem, no żeby Sejm okupować, no to tak na oko to potrzeba kilkanaście tysięcy ludzi. A przynajmniej z tych protestów, które kiedyś były, to tak wynikało. No nie wiem, co oni mogą restaurację sobie okupować w 200 osób. To, no chyba im się to nie udaje na razie.
Obawia się pan o spokojny odjazd do domu jutro po posiedzeniu?
Nie odjeżdżam, całe szczęście, ale Mariusz Gosek tutaj jest i moim zdaniem Mariusz, chodź. Ostatnie pokolenie jutro chce się rozbierać pod Sejmem i Marta Lempart ma z nimi być. Co uważasz?
Czy ja mogę się tylko uśmiechnąć i tak to zostawić? <laughs> To tak zróbmy, że ja to skomentuję swoim uśmiechem po prostu. Zatroskanym oczywiście i
O los polskiego parlamentaryzmu.
naprawdę to jest upadek już pewnych obyczajów, nie tylko tych dobrych.
Czyli uważa pan, że ostatnie pokolenie, które zapowiada jutro okupację Sejmu, powinno zostać powstrzymane?
Znaczy, panie redaktorze, ja uważam, że ostatnie pokolenie powstrzymuje się samo każdego dnia, szczególnie jak się przykleja do jezdni, to ogranicza swoją swobodę przemieszczania się, naprawdę, ale no, jeżeli jeszcze do takich obrazków dojdzie, no to no, przykro mi, że tak nisko gdzieś tam sięgają niektórzy.
Dobra, tak naprawdę Mariusz jest fetyszystą i tylko czeka na tą Martę.
Gorzej jak dołączy do niej babcia Kasia.
Oj, to już wchodzimy na bardzo przykre tematy.
Dziękuję bardzo. W piątek, 26 września, ostatnie pokolenie planuje rozpocząć okupację Sejmu. Mówią, że zebrali 200 osób chętnych, aby tą okupację przeprowadzić. Zapytaliśmy dzisiaj posłów, rozmawialiśmy z nimi, jak powinny zareagować władze Sejmu oraz Straż Marszałkowska. Pośle, jak wczoraj pan informował na Twitterze, Klub Lewicy złożył ustawę ostatniego pokolenia, Lex Ostatnie Pokolenie. Jutro też Ostatnie Pokolenie zapowiada okupację Sejmu. W jakiej formule to ma się odbywać? Bo w zasadzie nic nie wiadomo.
No, nie jestem z ostatniego pokolenia, więc nie wiem, w jakiej formule będzie się to odbywało. Natomiast jako demokrata i jako osoba, która od lat walczy o prawo do wolności ekspresji, wolności wyrażania swoich poglądów, prawa do stowarzyszania się czy prawa do demonstracji, rozumiem, że niektórzy mają taką potrzebę wyrażenia swojego zdania w okolicach Sejmu, więc nie widzę niczego nadzwyczajnego w tym, że młodzi ludzie i nie tylko chcą pokazać swoje poglądy polityczne, nie zgadzając się z tą czy inną partią polityczną. Sam przez lata demonstrowałem w okolicach Sejmu i uważam, że jest to święte prawo każdego obywatela.
A nie uważa pan, że metody protestów polegają na przyklejaniu się do ulicy na najbardziej ruchliwych drogach w Warszawie są adekwatnymi metodami? Czy mają wpływ na to, co ta grupa konkretna chce osiągnąć, utrudniając życie warszawiakom?
Wie pan, każdy wybiera swoją formę protestu. Każda forma protestu ma na celu jedno: zauważenie argumentu czy postulatu, w ramach którego się, czy za którym się protestuje. Więc ja jestem daleki od oceniania tego wszystkiego. Mam nadzieję, że przy tych protestach nikomu nic złego się nie stanie i nie stało. Natomiast jestem ostatnią osobą, która będzie pouczała kogokolwiek, jak ma protestować, skoro sam przez lata protestowałem i brałem udział w różnych happeningach czy w różnych demonstracjach.
Czyli rozumiem, że lewica czy klub Lewicy będzie wspierać ostatnie pokolenie w okupacji?
Nie wiem, czy w okupacji. My wspieramy młodych ludzi z różnych środowisk. Ostatnie pokolenie razem z nami złożyło projekt ustawy dotyczący transportu publicznego czy komunikacji. To są dobre projekty legislacyjne, które powinny usłyszeć, czy które powinny być usłyszane przez większość parlamentarną, więc nie widzę w tym niczego nadzwyczajnego. Każdy ma swoją rolę do odegrania. Parlamentarzyści nie biorą udziału w okupacjach, natomiast parlamentarzyści są od jednego, od uchwalania prawa. Jeśli z jakiegoś środowiska wypływa konkretny postulat legislacyjny, który zyskuje poparcie lewicy, to nie widzę niczego nadzwyczajnego w popieraniu tych postulatów legislacyjnych.
Od jutra też organizacja aktywistów klimatycznych Ostatnie Pokolenie zapowiada, że będzie okupować budynki Sejmu. Jak pan uważa, jak władze Sejmu, czy też władze Warszawy, bo nie wiemy, w jakiej formie będzie ta okupacja przebiegać, czy tutaj w środku, czy jednak przed Sejmem, jak powinny zareagować?
Znaczy, zacznijmy od tego, że dużo postulatów jest potrzebnych, natomiast sposób ich prezentowania niekoniecznie jest właściwy. Myślę, że nie ma za bardzo szans na okupowanie budynku Sejmu. Myślę, że to jest miejsce, w którym takich sytuacji nie powinny mieć miejsca.
Ale mieliśmy już takie przypadki.
Tak, oczywiście mieliśmy takie przypadki, natomiast uważam, że nie tą drogą, nie tymi sposobami należy prezentować swoje poglądy, które naprawdę są potrzebne, bo musimy dbać o naszą planetę, nie dla mnie, tylko dla moich wnuków i prawnuków i moich dzieci. Natomiast chyba nie takimi tylko metodami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Znaczy ja nie wiem, co to znaczy okupacja Sejmu, szczerze mówiąc. Jeżeli...
Ja też nie. Oni tak deklarują.
Okej. Tak więc jeżeli okupacja będzie wiązała się z czynem zabronionym, czy ewentualnie z czynem agresywnym, to jestem absolutnym przeciwnikiem.
Mhm.
Rozumiem cele, rozumiem to, co chcą osiągnąć. W niektórych nawet wspieram celach ich, ale niektóre metody nie powinny być wykorzystywane w demokratycznym państwie.
Mhm. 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 A w realizacji jakich celów pan wspiera ostatnie pokolenie?
Też będziemy musieli dokładnie przejrzeć niektóre z celi, ale na celi? <laughs> Przepraszam, o godzinie 4 nad ranem wyszliśmy z sali posiedzeń wczoraj. W każdym razie, jeśli chodzi o walkę klimatyczną, jak najbardziej tutaj wspieram i nawet kilka rzeczy razem zrobiliśmy z niektórymi członkami z Łodzi.
Mhm.
W każdym razie nie poprzez takie akcje, bo ma się rozumieć, że to są akcje bardziej marketingowe, żeby było słychać, ale wciąż jest to agresywna akcja, jest to przemoc w stosunku zarówno do osób, które tutaj mieszkają, jak i w stosunku do systemu. Nie powinno się tak dziać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście ja mam takich ludzi nie, przepraszam, tych ludzi można wpuścić do Sejmu. Mamy niestety system sejmowy taki, że jeśli na polecenie jakiegoś posła, na prośbę posła wpuszcza się osobę do Sejmu, ta do Sejmu wejść może i może w nim przebywać, ale uwaga, dopóki nie łamie przepisów sejmowych, więc jeśli będą robili jakieś dziwne rzeczy, a to już mieliśmy raz w Sejmie taką sytuację, to po prostu Straż Marszałkowska powinna ich usunąć z gmachu Sejmu i więcej takich ludzi do Sejmu nie wpuszczać, bo oni są do ulicy przyklejeni, ale umysłowo odklejeni i nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego. Najlepiej jakby tutaj w ogóle nie przychodzili i dali sobie spokój, niech idą na swoje uczelnie, bo do pracy to oni chyba nie chodzą, więc niech idą na swoje uczelnie i tam siedzą, a nie zatruwają życie teraz posłom, a wcześniej warszawiakom.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Od jutra także aktywiści znani jako ostatnie pokolenie odgrażają się, że będą tutaj okupować Sejm. Jak pan uważa, jak powinny zareagować?
Ale to w związku z tą powodzią, no
Nie, no w związku, oni też mówią, że te powodzie to są skutki zmian klimatycznych, także temat dość bliski, ale będą...
akurat tutaj nie mają racji, ponieważ te gwałtowne powodzie w Kotlinie Kłodzkiej i na Dolnym Śląsku zdarzały się też i wcześniej. Pamiętajmy tą powódź stulecia czy tysiąclecia, to też przecież były gwałtowne opady.
Związane z tym samym niżem, cyrkulacją tego niżu, który z nad Włoch czasami tutaj dociera i takie zjawiska pogodowe docierały już wcześniej. I faktycznie to jest związane także z działalnością człowieka, bo akurat część tych rzeczek, strumyków w Kotlinie Kłodzkiej została uregulowana. Tam jest za dużo betonu starego, takiego, który nie jest remontowany. Na przykład przepustowość tych rzek nie była odpowiednio pilnowana, plus, jak Państwo wiecie, no, były kłopoty z inwestycjami. No przecież jedna z tych tam, wbrew zresztą wtedy zapowiedziom premiera, pękła, czyli nie była odpowiednio konserwowana. Nie zrobiono tych małych zbiorników na rzekach, które spływają doliną i to powinno być zrealizowane, żeby zabezpieczyć ludność. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne, no to wciąż się kłócimy, ale klimat ma to do siebie, że cyrkuluje. Ja się zajmowałem przez wiele lat ekologią i w zasadzie przestałem się tak poważnie zajmować, gdy straciłem już siły do rozmowy z radykałami, bo wszędzie trzeba zachować zdrowy rozsądek. Tak, klimat jest groźny, tak? Wiemy doskonale, że są straszliwe rzeczy. Ostatnio Tajwan jest ofiarą jakiegoś wielkiego tajfunu, no ale to są zjawiska, które mają miejsce od lat. Mieliśmy cyrkulację i zmiany klimatyczne, na przykład oziębienie. Czy ktoś z Was sobie jest w stanie wyobrazić, że Bałtyk zamarzał i to w czasach historycznych, które pamiętamy, na środku Bałtyku była karczma, gdzie zmieniano konie w podróży pomiędzy Polską a Szwecją i to było kilkaset lat temu. Także no, tak to jest, że na naszej ziemi te zmiany klimatyczne mają miejsce, ale one nie mają z miejsca, znaczy one nie polegają na tym, co jest w tej chwili opisywane, że one są tak silne, tak gwałtowne i tak jednostronne. To wahadło pewnie będzie się zmieniało. Wszędzie jest potrzebny zdrowy rozsądek. Oczywiście nie możemy dopuścić do tego, żeby rzekami pływały ścieki, prawda? I to jest zupełnie oczywiste. Natomiast no, naprawdę ja apeluję o zdrowy rozsądek, sam się zajmowałem ekologią. I musimy do tego podchodzić po prostu racjonalnie i nie ulegać także no, Takiej modzie, która nie jest poparta racjonalnym namysłem, natomiast jest poparta czymś takim jak przymus wynikający z konformizmu, że wszyscy mamy protestować, no bo to jest ważne, a nie zastanawiamy się, czy ten protest ma jakiś sens. Niestety ostatnie pokolenie jest przykładem takiego aksamitnego protestu. Ja pamiętam, że w czasach, kiedy myśmy protestowali, a ja uczestniczyłem w takich rzeczach, to Gazeta Wyborcza nas nie chwaliła. Była wtedy bardzo liberalna i wyśmiewała się na przykład ze ścieżek rowerowych. Ze ścieżek rowerowych, proszę Państwa. Wtedy dopiero pierwsze ścieżki rowerowe próbowaliśmy wywalczać w miastach na przykład. Czy pierwsze, to był początek lat 90., zmiany dotyczące oczyszczalni ścieków. No właśnie dlatego, że Wisła śmierdziała. Przepraszam, że tak mówię, ale jak się płynęło statkiem wiślanym, zresztą wtedy niewiele stateczków pływało, bo naprawdę Wisła nie funkcjonowała tak, jak powinna, to śmierdziało. Po prostu ta woda była nie do użytku i to był powód, żeby się ochroną środowiska zajmować. Czy w tej chwili jest taki powód, żeby robić jakieś radykalne, no zresztą nie wiem jakie, no bo zawsze protest jest często w demokracji jest potrzebny, tak? Tylko on musi być dostosowany do okoliczności. No, nie jestem zwolennikiem blokowania w mieście, które jest zakorkowane, dróg Bogu duchowinnym kierowcom utrudniania życia. Natomiast każdy oczywiście ma prawo protestować, tylko w sposób cywilizowany.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ładną ma pan.